Witam z powrotem w pizzerii Freddy'ego Fazbeara. Jestem Tysiek, a to jest seria Five Nights at Freddy's z Tyśkiem. Jej! Fajnie, cieszę się, że tu kurwa wróciłem. Dobra, noc trzecia. Let's go. Tutaj już Freddy będzie na pewno. Nie wiem, będę musiał sobie... Będę musiał to w jakiś sposób ogarnąć. Nosek. A Phone Guy szybko. Usta... Znów się Chica pierwsza ruszyła. W sumie wyjebany na inne kamery.
Hello, hello.
Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest Foxy.
Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Hehe.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Dzięki.
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant.
Hmm.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
<laughs>
Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Y- yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Okej. Okay. Przepraszam, że za dużo nie mówię. Ale próbuję się skupić. O, dobra, tu jest Chica. Zamknę na chwilę. Ta, ona jest już tutaj. Okej. To otworzę. Eee... Nie, jeszcze nie idzie. Okej. No dawaj. No nie przemieściła się? Myślałem, że tu ze mną. Coś z prawej. Na chwilę zamknę. No właśnie. Do kuchni poszła.
Okej, to Chiki jestem obecnie bezpieczny. Dobra, Bonnie i Freddy o dziwo są spokojni. Szczególnie Bonnie. O ty kurwa, ale ty jesteś bardziej agresywny. Dobra, druga A M jest dobrze. Jest dobrze, jest sysuś grancuś. Freddy się ruszył. Kurwa, Freddy się ruszył. O kurwa. Dobra, Freddy jest tutaj. Eee. Eee. Hehe. Hehe. Kurwa. Czemu Freddy się rusza? <laughs> No, Freddy jest tutaj. Chica nie ma jej w kuchni. Jest chyba w kiblu albo w korytarzu. W korytarzu. Jest w korytarzu. W kuchni. Okej, teraz jest w kuchni. Eee, Bonnie jest dalej tu, Freddy jest dalej tu. Okej. Okej, jest dobrze. Ktoś się przemie... O Jezus Maria, nie, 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 weź idź z tą mordą. Zniknął. Tutaj jest. Eee, Cześć, Freddy zniknął. Kurwa. Tędy przemieszczał się. Freddy jest gdzieś, ale nie wiem gdzie. No literalnie zgubiłem Freddy'ego teraz. Nie chciałem gubić go. No bo to jest Chica. Eee,
Sobie wziąć czekoladkę?
zaraz, zaraz pójdę.
To sobie weź.
Okej. Idź, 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 idź. A tutaj jest Bonnie. A, a gdzie jest kurwa Freddy? O, dobra, tu jesteś. Okej. Okay. Po co ja miałem to zamknięte? Zmarnowałem dużo energii. E, Foxy się chyba nie ruszy, bo Bonnie jest w korytarzu. Chyba to tak działa. Chyba. Mam nadzieję. Tak logicznie to tak powinno to działać. Eee, zgubiłem Chikę. O nie! O nie! O chuj! Umarłem! O nie!
Come on, nie, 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 Chica mnie zabije. No dobra. Let's do it, no zabij mnie. Come on, kill me, I'm here. O Jezu, ale to dalej było głośne. Eee, kurwa. No tak było dobrze. A było tak dobrze. Okej. Jak na razie chcę wiedzieć, czy ty jesteś tutaj, czy nie. Szczerze nie ufam Chice. Nie ufam jej. A ona jest tutaj, okej. Oni dalej się nie ruszają. Eee, a ta znowu gdzieś spierdoliła. Nie, nie ufam, muszę ją znaleźć wpierw. W kuchni jest. Ale ja jej kurwa tak bardzo nie ufam, że ja pierdolę. Jest na sześćdziesiąt pięć procent, come on, już pierwsza aim powinna być. O mój Boże, za bardzo w procenty poszedłem. Eee, Bonnie zaczął się ruszać. Tutaj jest pierdolę. Nie chcę mieć kulczaka w biurze. Nie, Jezus, przyszedł. O mój Boże. Oni dalej, oni są grzeczni. Bo oni z Freddym w tej nocy są w chuj grzeczni. Aha. Jeszcze czego? Wypierdalaj. Nie ma już. No czemu ty tu jeszcze idziesz? Won z mojego biura. Zamykam to na chwilę, bo kurwa... Wypierdalaj stąd, Chica! Mhm. Okej, Chica jest w chuj agresywna. Dobrze, że tamci jeszcze się nie ruszają, ale oni chyba o trzeciej właśnie zaczynają. Ej, kurwa, zamykaj to! Dobra, Pirate Coffee zdaje, dobrze? Chica, kurwo jebana. Idź stąd. Won. Nikt cię nie lubi. No wypierdalaj! Porę Frediego. Nie, w sumie co ja pierdolę, nie chcę Frediego. Freddy się ruszył.
Idź stąd! Ile jeszcze będziesz mi tu siedzieć? Ja pierdolę, co za nieznośny kurczak. A Freddy'ego znalazłem przynajmniej tyle. Kurczak poszedł, a... Aha, bardzo daleko kurwa poszedłeś. Jebana chica. Tu jest Freddy, dobra, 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 zamykaj to, otwieraj to, znaczy się, no odwrót. Uuu, jebane halucynacje. Okej. Pam, pam, param, pam. Pam, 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 pam. Pam, param, pam, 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 param. Proszę, niech już piąta. Zapomniałem, że Fox jest jeszcze. Kurwa! Zaraz będzie trzecia. Chica jest przy biurze. W sensie gdzieś tutaj już, za, za tą ścianą. A tak, tak. Zapomniałem. I forgot. Kurwa, Freddy jest tutaj. Jak chuj, Freddy jest gdzieś tutaj. Freddy z Among Us. Gdzie jest kurwa Freddy? Zamykaj! A to otwieraj.
Zajebiście. Ale jestem kurwa w piździe. O, tu już niczego nie ma. Tu też, okej. Ja już to kurwa przegrałem. Ja pierdolę, kurwa, energii mi teraz brakło. Po pięć procent to ja już się nie wyrobię. Za chuja w pięć procent się nie wyrobię. Teraz to już się tak sta- staram o chuj wie o co. No, no power left jeden procent. Koniec, kurwa, koniec, przegrałem. Trzeci raz już! Aaaa! No cóż. No. No i chuj. Freddy. Chodź do mnie. No chodź. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. I a! Boże, możesz już jumpscare'ować mnie. Dziękuję. Dziękuję. Jezus Marian. Eee, a miałem Night trzy, kurwa, przejść w tym odcinku. Jest, kurwa, zrobiłem to. Jej! Mmm, fuck yeah. O mój Boże, czwarta noc. Będzie ciężko. Jak trzecia i tak szła, to z czwartą będzie, kurwa, już duży problem.